Nowy rok, nowy ja. I tak co roku. I ten nowy ja znika już pod koniec stycznia. Postanowienia noworoczne ma każdy, ale 99% ludzi nie wytrwa z nimi nawet stycznia. Myślę, że wiesz, jak wygląda ławka na siłowni w styczniu. Trochę jak pociąg w Indiach. Tak jeszcze przed rozpoczęciem sensownej części filmu powiem, że jestem chory, więc mogę brzmieć strasznie źle, ale chcę po prostu, żebyście dostali ten film w okolicach Sylwestra, żeby realistycznie mógłbym wam pomóc z tymi postanowieniami noworocznymi. Ile trzeba wykonywać daną czynność, żeby stała się nawykiem? Statystycznie średnio 66 dni. Praktycznie od 18 do 238. Długość tego procesu zależy od trudności nawyku oraz twoich przystosowań. A tak pomijając to naukowe beblanie, zapomnij o celach, skup się na systemach. Nie chcesz robić danej rzeczy przez 66 dni. Ty chcesz zrobić ją dziś, tak samo jak zrobiłeś ją wczoraj i zrobisz jutro. Cele demotywują, bo nie widzimy rezultatów, które chcemy wystarczająco szybko. A w systemie codziennie ćwiczysz, niezależnie od twojego humoru, bo masz tak zaprogramowane. Koniec końców nastąpi ten moment, kiedy zrzucisz 5 kg czy wykręcisz 20 tysięcy obrotów w ciągu miesiąca, ale to będzie dla ciebie dzień jak każdy inny, ponieważ system pozwoli ci się nieprzerwanie posuwać do przodu. A jak stworzyć system? Jest to prostsze niż się wydaje. Musisz na co dzień mieć powód, żeby bezwarunkowo kontynuować nawyk. I nie może być to sama motywacja. Jednym z lepszych na to sposobów jest kontrakt nawyku. Dogadujesz się z kimś tobie bliskim, że jeżeli przerwiesz pasę danego nawyku bez ważnego powodu, ponosisz pewnego rodzaju karę. Może być to zarówno przelanie tej osobie 50 zł, jak i poproszenie znajomego, żeby zmienił ci hasło do sociali na 7 dni. Mózg bardziej woli przeboleć 3 godziny siłowni, niż przez tydzień nie pozwalać sobie na boosta dopaminy. Czyli powinienem powtarzać nawyk codziennie niezależnie od wszystkiego? Nie, powinieneś myśleć. Jeżeli chcesz trenować codziennie, to w przypadku choroby zamęczenie organizmu nie pomoże. Tak samo, jeżeli mama zrobi ci coś cięższego na obiad, nie płacz, że za dużo kalorii i za mało białka, tylko doceń jej starania. Unikaj toksycznego perfekcjonizmu, ale staraj się zawsze dawać z siebie 100%. Nawet jeżeli nie idzie ci w dany dzień. I proszę cię, jeżeli masz postanowienie, że nie będziesz jadł słodyczy, a mimo wszystko skosztujesz jakiegoś cukierka, to nie porzucaj tego postanowienia. Próbuj dalej, upadaj, wstawaj i tak w kółko aż się uda. Podsumowując, przestrzeganie postanowień noworocznych jest łatwe. Liczę na to, że ten film pomoże Ci spełnić cele na 2025. A tak by the way, to szczęśliwego nowego roku. I pamiętaj, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało Twoim życiem, a Ty nazwiesz to przeznaczeniem.